W dzisiejszym odcinku omówimy takie tematy jak Wersow i Friz wyśmiali zgrzyt, Hania z genzie zaliczyła wpadkę, Bagi zaskoczony zachowaniem Mazurka, Paulina Hornik zaczepia Dubiela, śledztwo Republiki w sprawie partnera Marianny Schreiber. Kilka dni temu portal Republika opublikował swoje śledztwo dotyczące Piotra Korczarowskiego, czyli partnera Marianny Schreiber. Z materiału wynika, że mężczyzna miał dopuścić się czynów mogących mieć charakter karalny i wplątał swoją fundację w poważny konflikt prawny. Korczarowski od dwa tysiące dziewiętnastego stoi na czele Fundacji Inicjatywa Przeciw Cenzurze, która prowadziła kanał Emisja T V, dawniej popularny wśród środowisk skrajnie prawicowych. W rodzie fundacji zasiadają między innymi jego matka Barbara, była partnerka Agnieszka Zdziech oraz Witold Kawczyński, darczyńca i jeden z głównych wspierających projekt. To właśnie Kawczyński przekazał fundacji w dwa tysiące dwudziestym drugim roku darowiznę w postaci działek o wartości około dwóch milionów złotych, znajdujących się w Konstantynowie Łódzkim. Dziś ich wartość rynkowa to już około dwa i siedem miliona złotych. Wszystko układało się dobrze do momentu, aż, jak twierdzi darczyńca, relacje z Korczarowskim zaczęły się psuć po tym, jak prezes fundacji związał się z nową partnerką. Kawczyński zarzuca Korczarowskiemu rażącą niewdzięczność, zaniechanie pomocy w chorobie, pomijanie go w decyzjach fundacji oraz brak realizacji jakichkolwiek inwestycji na przekazanym majątku. W związku z tym złożył u notariusza oświadczenie o odwołaniu darowizny i domaga się zwrotu nieruchomości. Pełnomocnik Korczarowskiego odpowiedział, że fundacja nie widzi żadnych podstaw prawnych do cofnięcia darowizny, uznając oświadczenie Kawczyńskiego za bezskuteczne. Sam Korczarowski twierdzi, że cała sprawa to zemsta z prywatnych pobudek ze strony byłego darczyńcy. W skrócie, sprawa dotyczy walki o działki warte kilka milionów złotych i oskarżeń o nadużycia fundacji, której prezesem jest obecny partner Marianny Schreiber. Chyba nikomu nie trzeba przypominać dość głośnego rozstania Natsu i Marcina Dubiela. Jak doskonale pamiętacie, oboje ogłosili te informacje z dość dużym opóźnieniem w swoich social mediach, a dosłownie kilka dni później na pudelku pojawiły się zdjęcia Marcina z nową partnerką. Wzbudziło to ogromne emocje, zarówno wśród internautów, jak i samej Natalii, która nie omieszkała skomentować sytuacji na Instagramie, pisząc, że dostała kolejną lekcję życia. Mimo wszystko w każdej późniejszej wypowiedzi, gdy temat Dubiela wracał, Natsu starała się zachować klasę i wypowiadać o byłym partnerze z sympatią. Zapewniała, że nie ma zamiaru mówić o nim źle, ponieważ taką decyzję podjęła sama wobec siebie. Jednak, jak się okazuje, nieco inne podejście do tematu ma jej przyjaciółka Paulina Hornik. Influencerka co prawda również w wywiadach wypowiada się o Dubielu pozytywnie, a nawet przyznała, że zdarza jej się zajmować jego psem, gdy ten potrzebuje go komuś zostawić.
Bo często jest tak, że jak osoby się rozstają, to ta przyjaciółka, która patrzy z boku, daje jakieś rady, przemyślenia na temat tego związku i ma też gorszy kontakt z tym ex. Powiedz, jak teraz wygląda twoja relacja z Marcinem? Czy macie kontakt, czy raczej nie?
E, Marcin był takim znajomym, no właśnie tak jak e, mówisz, że była przyjaciółka i był Marcin. No ja z Marcinem nigdy nie miałam jakiejś prywatnej relacji. E, Nasza relacja zawsze się kończyła tam, gdzie była Natalia. Teraz to trochę jest tak, że Marcin ma tatka. Tak się rozstali, Tadek poszedł do Marcina. No i czasami jak e, Marcin potrzebuje, żeby ktoś się zajął Tadkiem, bo gdzieś wyjeżdża, no to wiem też, że dla Natalii to jest e, fajne, jeżeli jej powiem, ej słuchaj, bo Tadek jest u nas, e, jak chcesz to możemy, nie wiem, mogę z nim podjechać do ciebie, albo ty do nas, pójdziemy na spacer z tym twoim nowym psem. Bardziej to w ten sposób wygląda.
Ale postanowiła delikatnie wbić mu szpilkę. Kilka dni temu Paulina opublikowała na TikToku nagranie, na którym pokazała, że Natsu przelała jej pięć tysięcy złotych na bilet na Malediwy.
Uwierzcie mi, że ja żyję dla tej przyjaźni. Takiego es em es-a dostałam przed chwilą. Patrzcie, ja wchodzę na moje konto. No to co, widzimy się za niedługo na Malediwach. Bardzo Wam dziękuję za zaangażowanie, bo nie spodziewałam się, że tak dużo osób się zaangażuje. A może następnym razem weźmiemy gdzieś widza?
Pod filmem pojawił się komentarz od Andziader o treści Dubiel would never, czyli Dubiel nigdy by tak nie zrobił. Co ciekawe, Paulina komentarz ten polubiła i choć nie powiedziała nic wprost, to ten jeden gest wystarczył, by internauci uznali to za dość wymowną zaczepkę w stronę Marcina. W jubileuszowej edycji programu Taniec z Gwiazdami pojawiło się aż dwoje influencerów, w tym Bagi, którego udział w tanecznym show okazał się być strzałem w dziesiątkę. W ostatnich tygodniach influencer nie tylko zebrał sporo pozytywnych opinii, ale też regularnie trafia do trójki uczestników z największą liczbą głosów od widzów. Na fali tej popularności Bagi dostał zaproszenie do programu Kanał Zero, gdzie miał okazję porozmawiać z Robertem Mazurkiem. Jednak zanim panowie usiedli do rozmowy przed kamerami, doszło do sytuacji, która mocno zaskoczyła influencera. W momencie, gdy Bagi przywitał się z Mazurkiem, podając mu rękę, dziennikarz miał uznać to za niestosowne zachowanie i udzielił mu reprymendy. Całość została zarejestrowana na telefonie, a później trafiła na profil Bagiego.
Zawsze ja ci podaję rękę pierwszy. Cześć.
Ojej, dobrze, Mikołaj.
No, widzisz, Mikołaju?
A taka jest? Taka jest, y, tak się, tak się...
A jak podejdziesz na przykład do prezydenta, to polecisz do niego z łapą pierwszy?
No ja serio tak miałem, że to odebrałbym jako kulturalne.
Serio? Tak samo, na, tak samo kobieta ci podaje rękę. Nie podajesz kobiecie ręki pierwszy.
Że kobieta mi podaje?
Oczywiście.
No to widzisz.
Może nie chcieć na przykład.
Poranna lekcja wychowawcza.
Może nie chcieć ci, ale on może nie chcieć ci podać ręki. Dlatego kobieta ci podaje rękę pierwsza.
Okej.
Zawsze.
Jak tam? Stresowałeś się przed wejściem?
Okay. Robertem Mazurkiem się zestresowałem. No ja serio nie wiem, że tak się robi.
Z nagrania można wywnioskować, że spotkanie nie przebiegło w najcieplejszej atmosferze, a sam influencer był wyraźnie zaskoczony chłodnym podejściem dziennikarza.
O całej sytuacji opowiedział później Tomaszowi Karolakowi, z którym występuje w Tańcu z Gwiazdami. Aktor nie wytrzymał i mocno skrytykował Mazurka, nie szczędząc przy tym wulgarnych słów.
Dzisiaj byłem w kanale Zero i pan Mazurek, słuchaj, znasz się, znacie się?
Nie, ale wiem, który to jest.
No właśnie. I ja, słuchaj, wbijam do kanału Zero i on przychodzi i mówię: dzień dobry, Mikołaj, cześć. A on do mnie mnie opierdolił, że mu łapę podałem pierwszy, jestem młodszy i nie powinienem mu dawać łapy pierwszy.
Wiesz, niech on cię w dupę pocałuje, a ten cwaniak, dobra? No.
Dobra, potrzebowałem.
Co to ma być?
Potrzebowałem
Daj spokój w ogóle, co to za kur... zwracanie uwagi? No co on jest kur...
No właśnie.
Ale mogłeś się w ogóle nie przywitać i wtedy by
kobietą? A weź!
No, no właśnie byłoby źle.
było źle, nie?
Trzeba przyznać, że jak na zwykłe przywitanie, sytuacja wywołała wyjątkowo gorące emocje. W aktualnej edycji Sabotażysty Reziego wśród uczestników możemy zobaczyć między innymi Mokrego Suchara czy Hanię z genzie. I właśnie ta znajomość z planu prawdopodobnie doprowadziła do tego, że kilka dni temu Hania pojawiła się na streamie u Suchara. Jak się jednak okazało, występ na żywo w towarzystwie streamera trochę ją przerósł. Cała sytuacja zaczęła się od pytania Zebo, który zapytał Hanię, jaki procent z jej zarobków pobiera Friz. Influencerka wyraźnie się skrępowała i przyznała, że nie chce ujawniać takich informacji, bo zawsze kończy się to niepotrzebnymi dyskusjami. Jednak paradoksalnie właśnie to milczenie doprowadziło do jeszcze większej afery. Chwilę później Mokry Suchar zapytał Hanię, czy gdyby w Polsce obowiązywał podatek progresywny, to powinna płacić większą kwotę. Dziewczyna, jak sama przyznała, nie wiedziała dokładnie, co to znaczy, a następnie stwierdziła, że nie jest za takim rozwiązaniem.
Jaki procent z siebie bierze ekipa Friz, kiedy się kończy umowa z ekipą Frizem, jaki masz rozmiar buta?
Tak jak, no, tak jakby, tak jakby on się dzielił, wiesz, e, jakoś swoimi zarobkami, więc ja tam mu...
Na dwie z trzech odpowiedzi, odpowiedzi będzie git. A ty się nie dzielisz?
A kto się dzieli zarobkami? Znaczy, wiem, że pewnie są osoby, które się dzielą zarobkami w internecie.
Ja mówię.
Nie, no...
Ale ja, ale ja, to ja tak za, od zawsze mówiłem, więc
Nie, bo zawsze to będzie skomentowane w niefajny sposób i w ogóle po co zaczynać, wiesz, zaczynać temat, nie?
ciężko jest, no mam tak nieraz, że ciężko jest.
Po co zaczynać temat? Bo zawsze, zawsze i tak dostaniesz wiadomość zwrotną, że ty nic nie robisz i w ogóle nie zasługujesz na to, co, co masz. Okej, myśl tak, ja będę myśleć inaczej, nie?
To ja się zgadzam, nie zasługujemy na tyle, co zarabiamy.
No widzisz, no mi ciężko się powiedzmy jakoś też tam nie zgodzić z tym, nie?
Płaciłabyś wyższe podatki, jakby były progresywne?
Mm, progresywne? Co to znaczy?
No, że im więcej zarabiasz, tym większe podatki.
Sensowne, że płaci.
Ale czy jesteś za tym, żeby tak było? Nie jesteś za tym? Okej. Okej, to koniec tematu.
Nie, tak sensownie. No więc tak mu tylko odpowiedziałam, wiesz, czeka, tak tylko mu odpowiedziałam, że czekałam na ciebie, ale wiadomo, że nie odpowiem na to pytanie, no co za bzdura.
Nie ma co się wliczać tutaj. Okej. Jak? Rozmiar buta chyba możesz odpowiedzieć.
Ale po co ja mam zaśmiecać swojego Q and A takimi pytaniami?
No to prawda, to prawda.
Jak robię, wiesz, robię Q and A raz na rok, żeby ludzie się coś dowiedzieli, jakiś update.
Odnośnie Sabo.
Widać było, że cała sytuacja ją zestresowała, bo rozmowa nagle zeszła na polityczne i społeczne tematy, których raczej się nie spodziewała. Komentarze pod nagraniem były bezlitosne. Widzowie wyśmiewali jej niewiedzę, zarzucali brak przygotowania i hipokryzję, przypominając, że Hania wcześniej publicznie deklarowała lewicowe poglądy, a więc te, które co do zasady popierają właśnie progresję podatkową. Jak widać, nawet pozornie luźny stream może w kilka minut przerodzić się w poważną dyskusję i internetową burzę. Od kilku odcinków powtarzam Wam, że film Wersow i Friza, który zadebiutował w kinach trzeciego października, od samego początku budzi ogromne emocje i nie zawsze te pozytywne. Wystarczy spojrzeć na oceny na Filmwebie, które są wyjątkowo niskie. Jednak kiedy przyjrzymy się komentarzom, łatwo zauważyć, że większość z nich nie pochodzi od osób, które faktycznie film obejrzały, a raczej od tych, którzy po prostu nie przepadają za Frizem i Weroniką, traktując to jako okazję, by wyrazić swoją niechęć wobec pary. Tymczasem rzeczywiste wyniki filmu mówią same za siebie. W weekend otwarcia zobaczyło go aż trzysta siedemdziesiąt siedem tysięcy widzów, co czyni go najlepiej otwierającym polskim filmem w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Swoją opinią na temat produkcji oraz promocji postanowili podzielić się Revo i Gimper. Przyznali, że sami nie byli na seansie, ale z ciekawości sprawdzili rezerwacje w warszawskich kinach i faktycznie zajętych miejsc nie było zbyt wiele.
Chodzę, przepraszam, wejdę na przykład najbliższe kino. Zobaczę, jak jest zabukowane. Bo możesz sobie podejrzeć, jak bilety kupujesz.
No dobra.
Poczekaj.
Ty byłaś, Beata?
Cinema, Cinema City sobie.
Tak z ciekawości?
No bo masz, że kup bilet.
Byłaś na tym filmie, czy nie?
sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, piętnaście, siedemnaście osób po godzinie dziewiętnastej dwadzieścia dzisiaj.
I co, zabukowane to?
No to to ze sto.
Na sala ile ma tam pewnie?
Yy, nie no, ze sto pięćdziesiąt. Kup jako gość. No o, na dwudziestą pierwszą czterdzieści nie ma nikogo. Można sobie przyjść obejrzeć w samotności.
Solo. Fajnie, cała sala.
Mi się, ja bym powiedział, że na weekend może być na przykład, że na przykład o jakiejś dziesiątej czterdzieści albo o trzynastej. Że prędzej to jest... O, nikogo nie ma. E, poczekaj, no to na trzynastą.
Ludzie, tu nikogo nie ma, no.
No trzynastą może.
No.
O kur... nikogo nie ma.
Też? Tak trolujesz czy na poważnie?
No pusto, pusto. Nie, naprawdę nie ma nikogo.
A, okej.
Przeglądam jakby... Okej, no patrzę Sadybę, nie wiem jakby czy...
No tak, tak, bo najbliżej, no.
Jakieś piętnasta dwadzieścia, ty, nikogo nie ma. Ty, no co jest? siedemnasta czterdzieści. Nie, no to myślałem, że za będą dwie cztery... Ty, no nikogo nie ma. siedemnasta czterdzieści. Cały dzień, cały termin sobotę przejrzałem, na przykład na Sadybie. O, na dwudziestą trzy osoby obok siebie. To jakaś taka randka chyba potrójna. Yy, dobra, czekaj, zobaczę. Arkadia. To jest duża galeria.
No tak, żeby coś innego, no.
osiemnasta czterdzieści. Ty, nikogo nie ma. W sobotę. To taki familijny dzień, no to byś powiedział, że to jest ten. Dobra, Arkadia szesnasta. Kup jako gość. Cztery osoby.
Obok siebie, to jakaś rodzinka poszła.
Jest.
Dzieci pewnie namówiły.
No ale generalnie hit to nie jest, jak widać. To, no.
trzynasta trzydzieści, kup jako gość. Nikogo nie ma. Ty, to jest lipa.
Nie no, to słabo.
My jesteśmy ile? Parę dni po premierze? Tydzień?
No tak. No tak.
No, ej, no to lipa jest trochę.
No znaczy, wiesz co, ale to pamiętasz, gadaliśmy...
Dobra, to jakieś dwa kina przeklikałem dwa dni, nie? No to...
No dobra, no ale gadaliśmy o tym, że to kino to to jest taki wstęp do platform streamingowych, nie?
Jednak wynik filmu mówi sam za siebie, a co ciekawe, Wersow i Friz wyjątkowo zdecydowali się odgryźć prowadzącym zgrzyt. Weronika wstawiła na swojego Instagrama nagranie, na którym razem z Frizem stają w kinie i żalą się, że nikt nie pojawił się na ich filmie, po czym kamera obraca się, a za nimi widać całą, dosłownie wypełnioną po brzegi salę.
Na, do kina na nasz film, no i ogólnie.
No nikt nie przyszedł, nie?
Trzeba przyznać, że takiego pstryczka w nos ze strony Weroniki chyba nikt się nie spodziewał. A na dzisiaj to będzie już wszystko. Zachęcam Was do zostawienia suba oraz do podbijania filmiku.